Bardzo trudny przypadek tutaj mamy. Nie działa w samochodzie A B S, już, mm, kontrola trakcji ani nic. To w pierwszej kolejności w ogóle źle złożony był układ kierowniczy, że w lewo, w prawo skręcało się kierownicą, to samochód ta, tak samo nie skręcał. Eee, to tak, to raz na drążkach żeśmy ustawili, a jak żeśmy ustawili, to jest kierownica trochę krzywo, dlatego lecimy na geometrię. A, w ogóle na krzyżak na dole był źle złożony, tu była kierownica krzywo ułożona, no masakra, dlatego tutaj jeździmy z Basią, cały czas diagnozujemy. Jeszcze wydiagnozowaliśmy, że o, tutaj mruga, lewe przednie koło czujnika A B S-u jeszcze jakoś tam świruje. Więc na razie te oto usterki mamy.
Za pięćset metrów skręć w lewo.
Ustawimy geometrię, furę na podnośnik weźmiemy i zobaczymy, czy to kostki nie łączą w A B S-ie.
Czy kurwa, czy
Piasta jest spierdolona.
Jak jest jakaś piasta w zamienniku, no to
może być taki kutas.
może raz działa, raz nie. Dobry, witamy pana szefa. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy M C Garage.
Tak, dokładnie.
Przyjechaliśmy z tym oto przepięknym, prześlicznym samochodem. Musiałem nim rozłożyć jeszcze raz kolumnę kierowniczą po naszej ostatniej wizycie, bo się okazało, że krzyżak był źle założony, kurwa, że drążki były spierdolone i rozruszałem wszystkie cztery śruby z tyłu. Jedną musiałem wymienić plus dwie podkładki.
Tak? Wszystko się rusza?
Kurwa, rusza się pięknie, aż pała mięknie.
Chodzi jak skóra na małym.
No oczywiście. Napierdalamy skurwysyna czarnego bandytę chuja, który krzywo jedzie i ma błędy A B S-u i wszystkiego i chuj. No, głowice już prawie zainstalowane. Zobaczymy po tych korektach, jak to tam wszystko będzie. Ostatnia jeszcze. A już kurwa chuj. A, bo tak jest, żeby prosto jechał, ale fajra musi być prosto. Jeszcze będę musiał kurwa taśmę w kierownicy korektę zrobić, bo jest coś krzywo wkręcona. Dlatego tu jeździłem z tym autelem, żeby ustawić ją na zero, ale jak jest na zero, to jest tak. W ogóle taki kutas tutaj jest, sterczy, a później rozbiorę, pokażę. No, się dzieje. Już z, z minusów mamy plusy w lewym tylnym kole. Bo było koło na rozbieżnie w ogóle, a jest teraz plus siedemnaście, to trzeba troszeczkę zmniejszyć. A dobrze jest ogólnie. Przy tym co było. Regulacji nam starczyło na tyle na regulowanie. No po, pochylenie jest troszeczkę większe jak w fabryce, ale kurwa nie, ten wóz jest jakiś zglebiony czy coś, o tu lasery nie chuje. No i zbieżność sumaryczna jest plus siedem, plus cztery, plus trzy, czyli prawie maksymalne wartości, żeby dobrze się prowadziło stabilnie. No i teraz ten zjebany przód jeszcze tylko został. Poustawiane, fura opuszczona. No to co, to wyjeżdżamy Barbarką. To już jedną rzecz do odhaczenia mamy. Chłopak mówi, że tutaj lewy przedni czujnik wymieniał do A B S-u, to już trzeba sprawdzić jeszcze raz ten czujnik i no i piastę w kole. I kurwa, i to w kierownicy. Panowie, żegnam się, dziękuję bardzo. Hej, hej, pa! <laughs> Kurwa, sama jedzie prosto, nic nie trzeba robić. Jak po sznurku, kurwa. Tył, przód ogarnięty. Heh, taka to robota. Ale tyle lat takim krzywym sprzętem jeździć, ja pierdolę. Dobra, fajerkę ściągamy i patrzymy, co się pod tym dzieje. Tu widać coś nieposkładane, jakieś takie przerwy. A mam nadzieję, że jest tylko krzywo przykręcony yy, kurwa taśma, która ma w sobie czujnik yy, skrętu. No to już będziemy zaglądali, co tu się dzieje. O, kierownica jest fabryczna z magnesu robiona, M G, nie aluminium. Ach, tylko magnes, o, noga sina przytrzymała. Chodziło się na to siłkę kiedyś.
Hop. No i generalnie jest tak, jak się jedzie prosto, to to jest kurwa, ten kutasek jest tak, a powinien być tak. osiemnaście stopni widzi przestawienia i jest źle ta taśma jest jakby wkręcona. Tak jak mam nadzieję, że na tych śrubach jest coś źle zrobione, że uda mi się to zrobić, żeby było tak. Rozebrałem, na nieszczęście wszystko jest kurwa dobrze, na swoich miejscach i tak dalej. Tutaj nic tego nie przesunę, nic tego nie przestawię, ca-, ca-, całej tej, tej tasiemki. Całe jest przesunięte o te dziesięć stopni. Bo powinien być, to mniej więcej się z tym powinno pokrywać. No o, i teraz powinno być zero. Jest dziesięć osiem. Że, a jak jest zero, no to jest tak. O, ustawiłem sobie to idealnie na zero i co ja tutaj znalazłem? Kalibrowanie kurwa skrętu kierownicy. Press start. Adjust to complete i zobaczymy, czy teraz pokaże mi zero. Mm, nie. Parametry. O kukuryku. Ameryka, nie muszę nic frezować, nie muszę nic drutować. Ktoś krzywo ustawił fajerę i jakąś adaptację kierownicy zrobił. Kurwa, nie wiedziałem, że są takie funkcje w tym samochodzie. To Nissan, a nie Audi. Zaraz zobaczymy, mi zero pokażę. Kurwa, jest zero. Kierownica skręciłem, założyłem idealnie na zero. Pokazuje zero przecinek dwa stopnia. No i już, wystarczyło adaptację zrobić i tyle. I wszystko jest na znakach. Bo to jest takie nacięcie, a pod nakrętką jest kropka nabita i wszystko się zgadza. No i ja za kolejny problem rozwiązany. Jeszcze pozostało lewe przednie koło. Czy to jest piasta, czy to jest czujnik A B S. Tyk, poduszeczka wejszła. Kurczę, nie wiem, już z dziesięć lat chyba w tych samochodach siedzę i nie wiedziałem o takiej funkcji jak kalibracja tego układu kierowniczego, ten, ten, ten punkt zero, ale jaja. Zaraz zajrzę do czujnika A B S, podniosę go z tamtej strony. Zobaczyłem, czy kostka nie jest zgniła, a dwa, jaką ma oporność sam czujnik. O, no to pięknisiu. Drogi są straszne, musiałem dodatkową pięciocentymetrową gumę, kurwa, podłożyć pod podnośniczek. Ech. Siedzi na gumie. Dobra, muszę wypiąć nadkole. O kurwa, nieoryginalna spinka, chujowo. Dobra, wypinam nadkole, patrzę kosteczkę. Czy ona łączy, kurwa, czy nie łączy, jaka oporność jest. O, Bilstein. B sześć albo B osiem, kurwa, powodzi się. A co tu się dzieje? Ręką nie odegnę tej blachy, dobra. Tutaj sobie na czujniczku sprawdziłem, kurwa. Oporność, wszystko jest prawidłowe. Kostka od niego. No chuj, zgniła nie jest. Wychodzi na to, że piasta jest spierdolona. Nie gut. Wyjąłem sobie czujnik A B S-u. On kurwa jakiś taki przytarty jest. Chyba piasta musiała być jakaś nieoryginalna i to o niego rżnęła. To nie ma co o co kurwa rżnąć. Tam jakiś syf musiał wpaść po prostu i to jakoś tam obracać, wymienić. A co tu kurwa chodzi? Zakręcę sobie ją. Nie wiem, czy coś tam...
Kurwa, tu, aha. Coś tu kurwa się urwało, kawałek gówna, tu. No to piasta się wyjebało. Tu jest jakiś taki pierścień, widać, że jest, jest, jest. Jest, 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 jakiś przesunięty i to kurwa dziurę ma. Co za chuj jebany, kurwa. Pierścień magnetyczny, kurwa. Ten brązowy chuj, co tutaj jest. Ha. Dobra, to ściągam zacisk, wymieniam piastę i, i zobaczę, jak będzie. Ale no ewidentnie widzę, że po prostu ten brązowy odcinek jest rozpieprzony. I tak napierdalała zjebana była ta piasta. Już pomijając ten, ten wieniec magnetyczny. Chuj jej w dupę. No i tutaj już wiem, co się stało. Cały ten czujniczek, kurwa, jakiś tam magnetyczny coś. Magnesik to kurwa na lodówkę. Się, to był rozerwany, spierdolony. Dobra, wymienimy piasty i się przejdziemy, zobaczymy, jak to działa. Wziąłem to już na swoje miejsce, żeby porównać. I to jest w jednym kawałeczku, nic nic nie ocierało. Czujnik pewno będzie dobry, bo on coś tam mierzył, tylko na tym się wieszał. Dobra, idziemy z nowego. Słona jeszcze blaszka. I zaraz poskładamy. Dobra, ostatnia czwarta została. Czujniczek A B S, tarcza. Zacisk, zakładamy koło i jedziemy testować wóz. Też będziemy mieli problem z układem kierowniczym. O, tu było krzywo wszystko poskładane. Drążki były też źle ustawione, nierówne odległości. Zaraz test. Kolega od hamulca się dziwi, że te podkładeczki takie są luźne w tych oryginalnych śrubkach. No ale takie są. Szpileczki będą też. Że te złe nie były, ale chuj. Dobra, prostujemy koło, zakładamy koło i co? I jazda próbna. No, prosta fajera i w systemie, i w rzeczywistości, i na zbieżności. Musi to kurwa działać. To była ostatnia. Te pierdolone ten, zaraz pokażę, co tu musiałem zrobić. O, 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 sturlała się. Gumeczkę podłożę. Dobra, dokręcam i jadymy. A, jeszcze błędy poduszki powietrznej sobie pokasuję wszystko. Na razie zobaczymy, czy już ten błąd A B S się nie będzie świecił, kontroli trakcji i wszystkiego. Teraz pewno... O. O kurwa, myślałem, że muszę... O, hamulec miękki. No, już jest twardy. Ale jaja, jak fajnie szybko zniknęło. Myślałem, że muszę się jakoś tam kawałek przejechać czy coś. No dobra. Ha, kurde. Już się nie pali, ja nic nie resetowałem. No i zgadza się, dobra. Bo odpinałem mu to, więc błędy się zgadzają. Kasowanie błędów. Skasowane. Tak.
Silnik ma błąd guzików, ale te guziki mu kierownicę odpinałem. Eee, I tylnych sond lambda. Pewno to jest super sportowy wydech i tylnych sond lambda po prostu w nim nie ma. Dobra, wszystko kasujemy. Na desce nam się nic nie pali, no prawie nic. Zapnę sobie pasik. Bezbłędny wóz. Dobra, jeszcze jazdę próbną zrobimy. Jeździmy, jeździmy, testujemy. A B S? A B S działa. Ha, kurwa. Jeszcze raz. Glu, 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 glu. Działa. Kontrola trakcji. Wszystko jest. Cyk, nie ma. Jest, nie ma. No to pięknie. No to za zakończone wszystkie. Nie ma żadnych błędów. Nie ma błędów poduszki, nie ma błędów żadnych. Yy, czyli co, przejdę do podsumowania. Yy, samochód generalnie w jedną stronę mniej skręcał, w drugą stronę bardziej skręcał. Pierwsze co to e, nieskalibrowany był czujnik e, zerowości kierownicy, że no teraz kierownica jest prosta, to powinno być na zero. Dwa. Krzyżak taki jest tam łączący układ kierowniczy z maglownicą, e, no maglownica była źle ustawiona i to było jedno z drugim złożone. Pod to były drążki jakby też źle ustawione, że z jednej strony na przykład było tam, nie wiem, sześć centymetrów gwintu, z drugiej strony było dwa centymetry gwintu, że on prosto jechał. E, no i piasta lewy przód. No i to były wszystkie błędy, czemu nie działa kontrola trakcji. A tutaj były jakieś podejrzenia, że komputery, chuje, bajery. Czujnik jest przytarty, ale to tylko kawałek plastiku mu starł, absolutnie nie wpływa to na jego pracę, oporność ma prawidłową. No widać, jak wszystko, wszystko działa bezbłędnie. I fura wreszcie skręca dobrze i w jedną stronę, i w drugą.